Czy śpiewanie u cioci na imieninach może mieć coś wspólnego z tak szlachetną sztuką, jaką jest opera? Otóż według mnie tak. Dowodzi tego duet z opery Giuseppe Verdiego Traviata. Jest to duet, bez którego sobie trudno wyobrazić operowy koncert. Zazwyczaj kończy on operową galę, a w spektaklu pojawia się tuż na jego początku. Ale nieważne, czy kończy galę, czy rozpoczyna spektakl, zawsze efekt jest ten sam. Duet Libiamo wprawia nas, publiczność, zawsze w rytmiczne kołysanie się.
Libiamo, libiamo nei lieti calici che la bellezza infiora, e là fuggevol, fuggevol ora s'inebria voluta.
By znaleźć punkt wspólny pomiędzy imieninami u cioci a właśnie operą, trzeba wiedzieć, czym z formalnego punktu widzenia jest ten duet. Po włosku ta forma nazywa się brindisi, po niemiecku Trinkelied, po rosyjsku zastolnaja, a po włosku, po, po polsku jest to taka no, najzwyklejsza, sama cisnąca się na usta w pewnym momencie upojenia alkohole, alkoholowego pieśń biesiadna. Czyli taka szlachetna forma naszego jeszcze jeden, jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyją nam. Bez brindisi nie może obyć się żadna szanująca się włoska dziewiętnastowieczna opera. Zawsze tam jest taka scena, najczęściej scena balu, podczas której któryś z bohaterów wznosi śpiewny toast. Nie inaczej jest też w Traviacie Verdiego. W akcie pierwszym on, oczywiście tenor, młody, przystojny, wznosi toast, będąc na balu wydanym przez, przez nią, przez sopran. Ona jest oczywiście młoda, piękna, nazywa się Violetta Valerie. I ten duet jest troszeczkę takim pojedynkiem, pojedynkiem na rację, pojedynkiem na to, na, pojedynkiem na temat, czym jest miłość. On uważa, że miłość to jest coś, to jest to coś, co porusza serce i duszę. Ona podchodzi do tego bardziej profesjonalnie, w końcu jest profesjonalną, luksusową kurtyzaną. Mówi, że miłość to jest, to jest tylko rozkosz ciała i to jest coś, coś ulotnego.
Quando non s'ami ancora, è il mio destin così.
Ciekawy też jest bardzo sam tytuł tego dzieła. La Traviata. Traviata to nie ma nic wspólnego z trawą czy <laughs> z trawieniem. Travia, pomiędzy drogami. Traviata to nic innego jak kobieta zbłąkana. Otóż nasza bohaterka, jak już wspomniałem, jest luksusową, paryską prostytutką. I pomimo, że w akcie drugim porzuca to zajęcie, to jednak nie znajduje szczęścia, przeszłość nie daje o sobie zapomnieć, zapomnieć, całość kończy się tragicznie, jak nie powiem, sami Państwo udajcie się do teatru operowego i zobaczcie, czym to się kończy. W każdym razie historia, profesja bohaterki i sam tytuł był tak drażniący dla prapremierowej publiczności, że to dzieło padło, zostało wygwizdane, poniosło fiasko. A właśnie, to ciekawostka. Fiasko, niepowodzenie. Fiasko, proszę państwa, skąd to słowo się wzięło? Fiasko oznacza butelkę, która, butelkę na wino, która ma błąd fabryczny, której, którą się źle wydmuchało i ona sama nie jest w stanie ustać, w związku z czym wsadza ją się w taki jakiś taki wiklinowy koszyk, dzięki temu czemu może ma stabilizację. A więc fiasko to nieudana butelka. Poniosła fiasko. No, ale ten duet zawsze cieszył się ogromną popularnością. Zawsze publiczność domaga się jego bisu, czyli po prostu chcą jeszcze jeden i jeszcze raz.
Libiamo, libiamo nei lieti calici che la bellezza Infiora e là fuggevol, fuggevol ora s'inebria voluta. Libiam ne dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio al core onnipotente va. Libiamo, amore, amor, fra i calici più caldi baci avrà.
Tra voi, tra voi saprate vedere come mia Gioconda, tutto in follia, follia al mondo, ciò che non è piacer. Godiam fugace e rapido il gaudio dell'amore, e un fior che nasce muore, né più si può godir. Godiam, ci invita, ci invita il cor veloce coro lusinghier. La vita è
Quando non s'ami ancora,
nel tedio che l'ignora,
e il mio destin così.